Aktualizacja z budowy dworca. Praktycznie dzień przed otwarciem. Część galerii. Tu widzimy, są wszystko gotowe, ramy reklamowe wystawione. Tu wystaje jakiś kabel, przewody na oświetlenie. Tu mamy napis Dekada, nazwa galerii. Tu jeszcze kończą obłożenie ścian, żeby to wszystko pięknie, ładnie wyglądało. I jutro najprawdopodobniej, bo jutro 8 ma być otwarcie części dworcowej. Tak to będzie się prezentować z części peronowej. Bardzo ładnie będzie. Napis PKP Konin. Mam nadzieję, że będzie ładnie podświetlony. I tak to się prezentuje od strony peronu. I teraz idziemy sobie do peronu. Wychodzimy z tunelu, bo idę do zegarmistrza sobie pasek załatwić do zegarka, bo mi się rozwalił. Wchodzimy do windy peronowej, wciskamy sobie i jedziemy na dół. Tam są jakieś odbiory, to chyba nie będę tego nagrywać, bo po co? I teraz idziemy sobie windą.
Poziom -1.
Okej. I tu dobra. A teraz jak to wszystko ładnie wygląda od tej strony. Tu też ten napis widać. A tu już drzwi od tej strony. Okej. A tu jakieś pomieszczenie socjalne, techniczne. A tu rozbiórka wciąż trwa. Będzie jeszcze trochę trwała. Już pewnie widać ostro wjadą jutro. I ostatnie wejście będzie na stary dworzec.
Ostatnie wejście na stary dworzec. Tak wygląda plac budowy z dworca. Ostatnie wejście. No już jest biletomat przeniesiony na tamtą część. Teraz tu już jest napis Dekada, zegar, dworzec, to już nagrywałem kilka razy. O, tu rozbiórka widać, idą bardzo ostro. Wszystko ostatnie szlify na jutro. Już odbiory. No i jutro już otwarcie dworca. Jak się uda, to jutro będę.